Czcigodny panie profesorze, mężu świętej pamięci Ewy Stąporek-Pospiech, szanowni uczestnicy uroczystości pogrzebowych, ekscelencjo, księże biskupie, czcigodni księża. Polska kultura poniosła niepowetowaną stratę. Odeszła pani dyrektor Ewa Stąporek-Pospiech. Pamiętam jej wielką pasję, z jaką podchodziła do pracy pedagoga, wychowawcy młodych pokoleń, jak również do pracy organizatora życia muzycznego. Pamiętam jej słowa kierowane do uczniów podczas uroczystości w Państwowym Zespole Szkół Muzycznych imienia Artura Rubinsteina, którym kierowała przez 30 lat. Pani dyrektor zawsze powtarzała, że nieważne, czy muzyka przyniesie sukces, czy nie. Najważniejsze jest, aby dawała radość, a odbiorcom niosła wzruszenie i piękno. Była pani dyrektor człowiekiem niezwykłym, pełnym miłości do ludzi i do muzyki. Zarażała swoim zapałem i uśmiechem, dodawała swoim podopiecznym otuchy w trudnych chwilach, które są nieodłączną częścią życia artysty. Sama była znakomitą flecistką, pasjonowała ją muzyka dawna. Jednak jej misją okazało się torowanie młodym ludziom drogi na sale koncertowe Europy i świata. Niewiele jest osób, które ze swojego życia potrafią uczynić dar dla innych. Takim człowiekiem była świętej pamięci Ewa Stąporek-Pospiech. I za ten dar, dar miłości i oddania pragnę jej w tym smutnym dniu podziękować. Jestem przekonany, że dziedzictwo pani dyrektor będzie trwało i rozwijało z pokolenia na pokolenie. Czcigodnej rodzinie, bliskim, przyjaciołom, współpracownikom i uczniom zmarłej składam z serca płynące wyrazy współczucia. Cześć jej pamięci.